Miłość. Gdzie wygląda na walentynce z serduszkiem i wydaje się, że będą lecieć serca jak pióry skory popełnionego próchna. Miłość to ogromne słowo. Przyznaję, że o miłości wiedziałam nic, myląc ją z wyobrażeniami, ciepłymi zauroczeniami, wielkimi fajerwerkami. Uda, że miłość to łaskotać zawsze, ale można, to podróż zwierza. Miłość, wszystko trzeba przebaczać, a to trudne, nie pojąć sztukę miłości. Ludzie uczą egoizmu, mówienia o sobie, odwracania gęby. Czasem ludzie kochają, popełniają błąd, a nie dostają szansy, bo ludzie nie są zdolni do kochania. Miłość jest trudna dla człowieka, bo miłość jest boska, od największego źródła. Miłość to cierpienie za drugiego człowieka, z drugim człowiekiem. To ukrzyżowanie, poświęcenie siebie. Nie można tak po prostu wymienić miłość na pokusę z większym biustem. Śmiesz twierdzić, że to miłość. Miłość to nie bajera na internecie. Miłość to poświęcenie. Miłość trzeba uczyć się od matki, która jest boska, która umiała wszystko poświęcić w imię miłości nas uświęca. Miłość jest największa, rodzi piękne owoce. Miłość wygrywa. O miłości wie najwięcej ktoś, kto jest miłością. Miłość popycha rozwój. Miłość to też chęć, wzajemna troska, oddanie, prawdziwa uczciwość, bo miłość idzie się do źródła, a nie odpala, żeby było miło. Miłość jest sztuką piękną, każdy jej pragnie, każdy jej szuka. Jest sprawą duchową, prawdziwą, odnajduje w cierpieniu, prawdziwa, motywuje do rozwoju. Czy chcieć to pragnienie Boga, tęsknota za Bogiem, tęsknota za prawdziwą miłością. Miłość to nie fiołki w trawce, to odpowiedzialność dwóch osób, osób w ciężkiej pracy. Dwoje ludzi musi chcieć powiedzieć miłości tak, żeby nie popsuć Bożego planu. Ktoś, kto zdradza miłość, odpuszcza miłość, depcze Boży plan, mówi Bogu nie, zawodzi wszystko, bo jak można mylić miłość ofiarną, cierpliwą, łaskawą, dobrą, z wytryskiem nasienia na cyce obcej łani, czy mokrej, nie swojej, nieślubnej, leniwej waginy. Porównywać to można czakry ognia, zbuntowanych aniołów w otchłani piekła. Miłość jest darem, miłość jest dbaniem, miłość, miłość, schronieniem, oazą.
Hello.